Witajcie widzowie, z tej strony iPowered, a w tym odcinku opowiem wam, w sumie zaprezentuję wam wszystkie zmiany, jakie przyniósł hotfix do aktualizacji osiemnaście kropka dziesięć w Fortnite. Także ja już zapraszam was do oglądania. Także widzowie, jedyna rzecz, jaka się zmieniła w tym hotfixie, to są dodane nowe bronie. E, one się respią albo na podłodze, albo wylatują ze skrzynek. Także co? E, jedyna w sumie tutaj różnica, jeżeli chodzi o te bronie, to zadają podobno więcej obrażeń potworom niżeli graczom. Także ja się postaram na szybko znaleźć te skrzynki, w sumie to bronie. Zaraz do was wracam. No okej, widzowie, znalazłem je. Są to, jest to para kurz biesów. Takie coś, wygląda to kozacko. Zobaczmy sobie statystyki. No trzydzieści jeden obrażeń, szybkość cztery, pojemność magazynka szesnaście i przeładowanie dwa i dziewięć sekundy. Tutaj jakiegoś ziomka mamy, także może sobie na nim nawet przetestujemy te bronie. Ok, jest tam za trzydzieści. No są nawet ok, szybkostrzelne. Przy okazji ten granatnik sobie znalazłem, także dobra. Muszę zejść do ziomka tutaj i zaraz, zaraz sobie właśnie pójdziemy do anomalii zobaczyć, ile to bije potworkom. Jesteśmy już w anomalii, także zobaczmy, ile to coś bije potworom. Ok, po sto dwadzieścia cztery. sto dwadzieścia cztery i sześćdziesiąt dwa z tego co widzę, także są to obrażenia zwiększone, w sensie pomnożone razy dwa po prostu. Ty ziomek, co mi tam z-, zabierasz moje potworki? Szybkie zwycięstwo mamy. Także to było w sumie na tyle w tym odcinku. Dzięki widzowie za oglądanie. Jeżeli podobało wam się omówienie tego hotfixu, no to oczywiście zostawcie łapę w górę pod odcinkiem i suba na kanale, bo lecimy po pięć tysięcy subów do końca roku. A jeżeli to wbijemy, to będzie kozacka niespodzianka, w sumie o której nic nie wiecie. Także jak wbijecie, to się dowiecie. A ja się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku i cześć.